Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty.
Sponsorem programu jest P G E, Polska Grupa Energetyczna, mecenas polskiego sportu.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.
Witamy w magazynie Bez hamulców i dziś zapraszamy na spotkanie z oficjalnym już juniorem P G E Marmy Rzeszów, Damianem Michalskim. Oprócz tego sprawdzimy, co działo się na polskich torach żużlowych. Powrócimy do świątecznej inauguracji sezonu w Gdańsku oraz tradycyjnie już odwiedzimy rzeszowski stadion. Nazwisko Damiana Michalskiego, który miał dołączyć do drużyny P G E Marmy Rzeszów, pojawiło się w mediach już ponad miesiąc temu. Władze klubu jednak bardzo ostrożnie wypowiadały się na temat startów tego juniora w Rzeszowie. Damian nadal jest bowiem zawodnikiem Unii Leszno, a do Rzeszowa miał być wypożyczony na sezon dwa tysiące dwunasty. Choć wziął udział w zgrupowaniu rzeszowskiej drużyny w Goriczan i treningu w Zielonej Górze, to cały czas określano go mianem zawodnika przymierzanego do startów w barwach P G E Marmy. Podobnie było w czasie oficjalnej prezentacji drużyny.
Damian Michalski nie był planowany, jeżeli chodzi o ten występ tutaj, ale jest z nami.
Jeździłem w Orle Łódź. E, miałem także z, e, dwa mecze w Rawiczu. No, dwa mecze wyszły mi, a w Rawiczu, a no w Łodzi różnie, zależy od, od toru też, bo wiadomo, zawodnik się czuje dobrze na, no, zależy jakim torze, bo każdy się nastawia psychicznie, tak? Myślę, że w Łodzi nie punktowałem najgorzej, bo to cztery punkty przeważnie miałem, także nie mogę narzekać, że, że, że jeździłem. No a w Rawiczu dwa mecze mi wyszły, a dwa nie. Może to jest spowodowane tym, że miałem dos- dosyć groźny wypadek w Rybniku, bo ja doznałem tam wstrząsu mózgu i złamanego obojczyka, ale szybko się podniosłem i na koniec sezonu zaczęły, zaczęło mi znowu dobrze wychodzić.
Dopiero w piątek Główna Komisja Sportu Żużlowego potwierdziła możliwość startów Damiana w Rzeszowie.
Dla mnie jazda w Ekstralidze to, to jest naprawdę krok do przodu, bo myślę, że, że uda mi się tutaj y, rozwinąć, rozwinąć moją karierę.
No zobaczymy, no chciałbym punktować y, te cztery pięć punktów na mecz, bo wiem, że mnie stać i będę robić wszystko, żeby, żeby, żeby właśnie mi to wyszło.
Damian jeździł również w barwach mistrza Danii, drużyny Slangerup. Obecnie jest czwartym juniorem P G E Marmy Rzeszów. Kolejnym będzie zapewne Marco Gaschka, który jednak wcześniej musi zdać egzamin na polską licencję. W Wielką Sobotę odbył się w Zielonej Górze turniej pożegnalny Rafała Dobruckiego. Zwyciężył w nim Jarosław Hampel. Skandal w Rawiczu. Brak formuły lekarz sportowy na pieczątce badań Śwista i Frankowa dał kolejarzowi Rawicz zwycięstwo walkowerem nad Wiktorią Piła. Cud w Krakowie. K S M Krosno po podwójnych zwycięstwach w biegach nominowanych wygrał z Wandą Kraków czterdzieści pięć do czterdziestu czterech. Dawid Lampart chce uciszyć gwiżdżących na niego tarnowskich kibiców. W lany poniedziałek zdobył dwa punkty i bonus w pojedynku Azotów z Betardem i chyba musi starać się trochę bardziej. Tegoroczny sezon zawodnicy P G E Marmy Rzeszów rozpoczęli od tęgiego lania, jakie w lany poniedziałek otrzymali od drużyny Wybrzeża Lotosu Gdańsk. A oto składy drużyn, które walczyły w poniedziałek w Gdańsku. Wybrzeże Lotos Gdańsk. Tomasz Jonasson. Za Piotra Świderskiego zastosowano zastępstwo zawodnika. Tomasz Chrzanowski. Maksim Bogdanow. Niki Pedersen. Juniorzy to Krystian Pieszczek i Marcel Szymko. P G E Marma Rzeszów. Grzegorz Walasek. Za Joonasa Kylmakorpi Maciej Kuciapa. Rafał Okoniewski. Lee Richardson. Jason Crump. Łukasz Sówka.
Damian Michalski. Od pierwszego biegu pewnie prowadzenie objęli gospodarze. Rzeszowianie zaliczali kolejne porażki, by dopiero w piątej gonitwie dowieźć do mety pierwszy w tym dniu remis. Najsłabszy start bezsprzecznie zaliczył zastępujący Joonasa Kylmakorpi Maciej Kuciapa. W pierwszym swoim biegu zaliczył defekt motocykla, a w drugim na ostatnim łuku w czasie ataku na Maksima Bogdanowa upadł. W ósmej gonitwie jako rezerwa taktyczna zastąpił go Jason Crump, a w jedenastej dojechał do mety na ostatniej pozycji.
No bardzo fatalnie zaczęliśmy, tak jak i ja, i moja drużyna. Zacząłem od defektu. Wydawało się, że wszystko pracowałem nad tym, żeby przygotować się jak najlepiej do tych zawodów. Ale niestety no, w pierwszym biegu defekt sprzęgła, który uniemożliwił mi jazdę zaraz po starcie. Także no, defekt do, do, do nieprzewidzenia. No, nie wiem, dlaczego tak się stało. Motocykl był dopracowany na mecz, przygotowany jak należy, ale no niestety jakiś pech nie pozwala mi zacząć zawodów tak, jakbym tego sobie życzył. I, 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 i potem trochę nerwowości i, i jakoś tego nie potrafiłem już poukładać. Także no fatalny mój występ.
Chcielibyśmy pojechać taką pełną Z Z-ką jak Gdańszczanie. No niestety Joonas K S M ma trzeci, a średnią indywidualną czwartą i, i za niego nie, mog-, nie mogliśmy zastosować pełnej Z Z-ki. E, za niego mógłby jechać Maciek i, e, przepraszam, mógłby jechać Rico i mm, Rafał Okoniewski. No co, e, jak z perspektywy już wiemy, no nie byłoby najlepszym rozwiązaniem i, i, i no, a poza tym no, można stosować tylko jeden rodzaj rezerwy, więc jakby, jakby pozbawilibyśmy się w tych wyścigach możliwości skorzystania z ewentualnej rezerwy taktycznej. A jakby uznałem, że to nie będzie się nam opłacało, dlatego Maciek był w składzie.
Bez punktów mecz zakończył również nowy młodzieżowiec P G E Marmy Rzeszów, Damian Michalski, który w dziesiątym biegu niespodziewanie wysunął się na prowadzenie. Na trasie został jednak wyprzedzony przez Bogdanowa, po czym uderzył w bandę na ostatnim łuku. Upadek na początku szóstego biegu zaliczył również Lee Richardson. Potem w powtórce tej gonitwy usterka motocykla zmusiła Krystiana Pieszczka do zdobycia jednego punktu na piechotę. Wykluczony z powtórki Anglik w całym spotkaniu systematycznie dojeżdżał do mety na trzeciej pozycji, zakończył więc mecz z dorobkiem czterech punktów. Nieco słabiej poradził sobie Rafał Okoniewski, który raz dowiózł do mety dwa oczka, raz jedno, a dwukrotnie zajmował czwartą pozycję. Całkiem nieźle natomiast zaprezentowali się Łukasz Sówka, Grzegorz Walasek i Jason Crump. Rzeszowski junior wywalczył pięć punktów i bonus w czterech startach, w tym raz zastępując jako rezerwa taktyczna Damiana Michalskiego.
Ja myślę, że bardzo udany, bardzo udany debiut i, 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 i wierzę w to, że będzie tylko coraz lepiej. Zresztą Michalski też nie zapunktował, ale pokazał wielkie, wielkie serce, wielką ambicję i ja myślę, że on musi troszeczkę Jakby się uspokoić tam wewnętrznie, bo jest taki strasznie zestresowany, stremowany i, i z drugiej strony bardzo mocno napompowany, a to jest młody zawodnik, także no jakoś to się przełożyło na, na, na ten taki nerwowy występ. No ale ja myślę, że możemy, możemy jakoś tak, no to jeśli chodzi o juniorów, no to, to musimy im dać czas oczywiście i możemy jakoś tam, myślę, pozytywnie patrzeć na tą, na tą, na tą akurat parę.
Lider rzeszowian Jason Crump rozpoczął swój występ od problemów technicznych i zerowego dorobku punktowego. Później jednak wykazał się stuprocentową skutecznością, dowożąc za każdym razem do mety trzy punkty. W całym spotkaniu zdobył piętnaście oczek i lepszy od niego był jedynie Nicki Pedersen, który zdobywając szesnaście punktów poprowadził swoją drużynę do pewnego zwycięstwa pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu.
Not so good way to start the season, but it's always tough when you have your first race away from home, and um, today we, we didn't start so good.
Nie najlepiej rozpoczęliśmy ten sezon, ale zawsze jest ciężko, gdy jedzie się pierwszy mecz na wyjeździe. No i dziś nie zachwyciliśmy.
No właśnie nie wiem, dlaczego tak nie mogliśmy w ogóle trafić z przełożeniami, żeby nawiązać walkę i, i, i gospodarze uciekli nam bardzo dużą ilością punktów, ciężko było to nadrobić i yy, też gdy tylko jedzie dwóch zawodników, ciężko jest dogonić. Drużyna, która, drużynę, która punktuje równo, wygrywa biegi, także yy, nie zdołaliśmy tego zrobić jako drużyna.
Na trybunach rzeszowskiego stadionu zrobiło się cicho i spokojnie. Wszystkie krzesełka są już zamontowane. Na starej trybunie zakończono odnawianie ogrodzeń i malowanie oznaczeń. Po wschodniej stronie robotnicy montują jeszcze ostatnie elementy, sieją trawę i przygotowują całą inwestycję do odbioru technicznego, choć termin jej przekazania nie został jeszcze ustalony. Najwięcej pracy wymaga tor. Banda zamontowana jest już na całej jego długości, ale wokół niej, tak po jednej jak i po drugiej stronie, pozostało jeszcze sporo do zrobienia.
Dla klubu najistotniejszą sprawą jest ułożenie nowej nawierzchni, którą przywieziono tu jeszcze jesienią. Przedtem jednak trzeba usunąć z toru ten sjenit, który zawiera pozostałości po pracach budowlanych. Czasu do pierwszego spotkania pozostało już niewiele, a wcześniej konieczne będzie jeszcze utwardzenie toru. Z każdym dniem jednak szanse na podjęcie drużyny z Leszna na własnym obiekcie rosną.
Sponsorem programu jest Marma Polskie Folie, producent ekranu dachowego Włochaty.
Sponsorem programu jest P G E, Polska Grupa Energetyczna, mecenas polskiego sportu.
Sponsorem programu jest Millennium Hall, Twoje miejsce w Rzeszowie. Millennium Hall.